Rampa, trzech.
Rampa, rampa, coś.
Patrz, jaka dzika stream snajpująca, ja dole.
Ja pierdolę, trzech jeszcze. Trzech, trzech rampa, trzech rampa.
Jaka obvious szmata to jest, kurwa. Żeby ci, kurwa, stary dobrze żył, nie?
Mówię kurwa, że mam go na celowniku, to kurwa będziesz się tam szedł kurwa, żeby paść.
Ja jestem gejem, dobra, wypierdolam z tego Faceita, co ja gram, kurwa.
Dawaj, wbijaj tam kurwa. Prawie do swojej.
Dzinold, jedź do Wenta. E.
Ja, dawaj.
No jebana, co?
Albo pod rampę.
Dajcie pakę, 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 czarny, czarny, kurwa!
Co ja mam?
Dobra, i zjedź tą bo...
Szmat!
Zjedź i tak, bez bomby nawet.
Się kurwa zładowałem prawie.
Ja mam dorsami iść?
Ej, no ty masz downa, dobra, chuj wam w ryj.
Ty jesteście rozjebani.
To nie wiem, kurwa.
Kurwa, ten biegnie tyłem, ta pizda jebana, kurwa, paki nie umie wyrzucić, kurwa.
Złaź dół. Aha, nie złazicie dół.
Kurwa, leży.
Heaven.
Jeden, jeden.
Smoka daję.
Rampa, rampa. Po ryju dziesięć ma, dziesięć.
Leży.
Nice.
Shelly, położysz tą pakę?
Bomba.
A ja mam bombę.
Po głowie chyba.
Czemu wy mi nie mówicie, że ja mam bombę?
<laughs> Ja.
Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać? To gówno jebane.
Ale przynajmniej cieszy oko, dlatego na C S G O Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom.
O!
A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem MOSKITO otrzymasz darmowe dwa złote oraz plus dziesięć procent do depozytu.
Piotrek, proszę cię, słuchaj, kurwa, słuchaj, kurwa, co się do ciebie mówi.
Ważne.
Weźcie bombę, ja idę na silo.
Ty co mecz robisz loda, kurwa?
No co mecz czarny jesteś kurwa pode mną, to...
Nie, no ale dobra, Shelly nie potrzebuje twojego kurwa dogadywania, już kurwa koniec. Rampa, rampa.
Kurnik, kurwa! Kurnik drzwi wjechali, chłopie, na pełnej.
Ej, wyszedł. Ej, wyszedł mi dorsy. Aha, ty tu jesteś.
Mówię.
Wow.
Wygraj to.
Patrzy, kurwa, szmata jebana. Leży.
Nice, ładnie.
Rampa.
Ej, masz tą pakę, ja biorę tą M K, idę wziąć, bo ja mam keba.
Mhm, mhm.
Jest dalej rampa.
Hangar przybo.
Mail, mail. Kurwa jebana. Oj Boże.
Garaż chyba.
Przybo. Ty go nie trafiłeś ani razu?
O kurwa mać. Dwóch, dwóch przybo. Dwóch przybo.
Góra went.
Aha. Węd.
Ha, co to jest, kurwa?
No i da czerwoną wieba.
No i hangar nie.
Nie.
Kurwo jebana.
Nie ma. Może być do prawej.
Rampa leży. Ej, chodźcie rampę, chodźcie rampę.
Ale to wpizdnąć.
Nie no, a wejdźmy chyba, bo jesteśmy w czterech.
Zszedł, z Heavena zszedł, z Heavena zszedł.
Nie ma, nie ma, nie ma go tu.
Jest Heaven, A W P.
Jest, przybo, przybo, pikuje
Info?
Przebo.
wjazd, pikuje was.
Leży do bo?
Znaczy, kurwa.
I ostatni?
Co?
Heavenem.
Ej, a Heaven będzie A W P, Heaven będzie A W P.
Chcemy wejść? Bomby nie ma. Dobra, ja wejdę.
Jest heaven.
Dobrze.
Szeli, rzuć kałacha.
Proszę.
Dzięki.
Ja nie jestem najebany, widzowie, tylko kurwa to nie da się grać, kurwa, jak te kurwy ci z tym snajpują do chuja. Gdzie kurwa nie wyjdę, to on tam jest, kurwa.
W prawo Shelly. Ja się lewo wcale.
Wyszedł szeroko, trela.
Przed leży. Chodźmy już górę, smokuję prze...
E, do boduwa, do boduwa, do boduwa.
Chodźcie pod drzwi, chodźcie pod drzwi, flash.
Idę.
A W P.
Rampa jeden.
Do, do tronu do lewej, jakby przy kurniku, naprzeciwko kurnika.
Wejdźmy.
To ona leży. Side
Dobra.
Bombę, weźcie bombę.
może jeszcze być albo góra. Side.
Do połowy, nice.
Bez, bez.
Brawo. Palaka macie.
Smokuję heaven, dosmokowuję dobo.
Plecy patrz, plecy patrz ktoś.
Może być kurnik.
Plantuję.
To może być.
Leży heaven? Leży.
Tak. Przebo.
Do lewej, dobo. Nice, ładnie.
Na kurniku. Żeby kurnik nie skrócił, nikt mi nie patrzy, ej.
Ej, ha e, hangar do lewej, awa. Dwór, outside.
Dobra.
Próbujmy tą rampę może.
Na skrzynce. Piknął szeroko. Nice.
Leży.
Idę.
Dobra, idę do was też.
Jeszcze Heaven.
O, niestety, za, za dużo dzisiaj miałem dobrych meczy.
Ja pie... Za, za wolno gramy.
Za dużo dzisiaj miałem dobrych meczy, no i musiał być ten chuj.
No ani to są dzieci, no kurwa, debilu jebany.
V P plantuję. Aha!
No, o, on wie wszystko.
No na mnie czeka, nie?
On na ciebie, on to on stoi i czeka na ciebie, człowieku.
Rampa.
Jeszcze jedna rampa.
Cisza. O kur...
O.
Ej, ale jak on stał na mnie, nie? I czeka, aż mu pod celownik wejdę.
Chłopie.
Rampa, dwadzieścia H P rampa, weź.
Mo mogę ci flesza dać trela na hangar.
Dawaj.
Nie. Hangar widzę cały.
Rampa jeszcze jeden.
Ej, blisko, do
Po coś nie na czerwoną?
Leży, dwóch rampa leży. Chodźcie rampę, chodźcie rampę.
lewej!
Tylko ej, lewo blisko, panowie.
Lewo.
Czerwona.
Leży czerwona.
Leży, leży. Nice jeszcze.
Wiedzie ostatni, gdzieś. Feniks może być, uwaga Feniks.
Chodźcie. Razem. Kurwa, czy będziemy sobie stać?
Feniks.
Jest! Feniks, Feniks.
Widziałeś.
Dobrze.
Ty kurwo jebana.
No i gitara. Jest gdzieś przy przebo.
Cio, kurnik.
Nie, no dobra, no to on jest, on jest, kurwa, no widać, to są...
Zejdźmy dół, zejdźmy dół. E, go dół, go dół, go dół.
No widać, widać, to od razu widać.
Jebana kurwa dziwka,
Widać.
Halo.
nie? Oni dojechali kwadrat.
Kurwie, zajmijmy długie.
Kto takie coś robi?
Dajmy smoki, lewo, prawo.
Powiedzcie mi, kurwa, kto takie coś robi?
Jest do lewej! Kurwa, nie widziałem.
Ej, Ben!
Kurwa mać.
B P plant. O, tu jeszcze jest!
Już na dole byli, patrz.
Na zdrowie.
Dziękuję.
No kurwa nad...
Na zdrowie.
Przepraszam.
Ej, oni tu w trójkę byli.
No nie, skróci, skróci, skrócili kwadrat, zobaczyli, że wyjdziecie na dół, chłopie już trzech stało.
Czemu nie chodzę chociaż jeden trening dziennie dla, sam dla siebie? Bo nie mam ochoty teraz, kurwa. No jeszcze, jak ty pięknie wyglądasz, gdzie ty idziesz? Ty zawsze pięknie wyglądasz, skarbie. Ja po piątej.
Zamknij pistę, p***ę, Piotr Game, bo w poprzednim meczu zajebałem czterdzieści fragów, kurwa, na dziesiąte.
Jeszcze jest.
Dobrze, skarbie. Plecy jakieś nie idą, kurwa?
Jak widzisz, że stoję, kurwa, na pozycji, czekam na skrót, gdzie oni dojeżdżają, a chłop, kurwa, nagle z pizdy wybiega i mi banie wypierdala.
Ten rampa niby clear.
I sprawdza pozycję, w której ja
Czekać ten Feniksa,
Rampa clear?
stoję.
kurwa.
Hangar po prawej, hangar po prawej, hangar po prawej.
Widzę, widzę, rozjebię go, rozjebię go, rozjebię go, niech tylko kliknie.
dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia.
Ja pierdolę, wy jesteście, kurwa, na chuj wy tam idziecie, kurwa. Mówię, kurwa, że mam go na celowniku, to kurwa będziesz się tam szedł, kurwa, żeby paść. Chuj w dupę, kurwa, i dwa wiadra, kurwa. Co się, kurwa, pierdolę, nie wierzę. Mówię, że mam typa, kurwa, wcelowany jestem, to wychodzą we dwóch, kurwa, i dostają po headzie. No debile, kurwa.
No rel!
Nachlany oficjalnie.
Nie, no nie jestem nachlany, tylko kurwa, no.
No ja wiem, że nie jesteś, żartuję przecież.
Ale przecież kurwa, next, no kurwa, widziałeś tą sytuację?
Pikuj drzwi.
Dawaj, wbijaj tam, kurwa.
Jeden rampa leży.
Jeszcze dwóch drzwi.
No oni stoją i czekają, bo oni kurwa na streama patrzą, kurwy jeba.
Jep. Jeszcze. Jeszcze.
Jeszcze, kurwa. Dwóch bez.
Na ciebie kładzie do prawej.
Dawaj czarny! Dobrze,
No.
Uuu la
Dobrze!
kurwa.
la. Pajak, aż się...
No i kurwa, człowiek.
O!
Scout outside.
Ej, graj ktoś środkę, panowie.
Oni dół schodzą.
Jest za niebieską. Ja mam lipę. Dwór potrzebna pomoc. Dwór potrzebna pomoc.
Czekają na skrót.
Oni się
Czerwona. Jest czerwona.
Ja pierdolę.
Dawid.
Gdzie, gdzie, gdzie się wyjebałeś?
Bomba tam jest.
Jeszcze za... za... Przebo.
Na dół mogą?
Ty kurwo jebana.
Na
Jedna...
Gdzie jednak wyjebałeś go?
dół ja.
Dwóch jest, dwóch jest na czerwoną, dwóch na czerwoną.
Gdzie, gdzie jest ta pan X?
Cio.
Niebieska mała? Nie ma.
Dwóch było na czerwoną.
Jebać tą
Patrzy, kurwa.
Oni dalej tam są.
O, stoi debil jebany.
Jeszcze.
Jeszcze jeden.
Paka. Czerwona.
Nie, czerwona. Nice.
Nice. A W P...
Nice.
Nie wiem, ja mam za nich pamięć.
Nice.
Tu jest, tu jest chyba. E, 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 rampę jadą, rampę jadą, ja mam dwa, dwa F P S-y, dwa F P S-y.
Rampa chyba.
Rampę wszyscy chyba.
Gdzieś dół ktoś.
Już jestem.
Dół.
Jadą, jadą. Dół, dół.
Ja jestem gejem, dobra, wypierdalam z tego Faceita, co ja gram, kurwa.
Już.
Yy,
Lewo dajcie smoka, laboratorium dajcie smoka.
W lewo, w lewo jest, no po lewej jest.
Jest lewo, labo, labo, labo do teraz.
Czekaj, daję.
dwóch labo. Dwóch labo, jeden ma M K.
Ta.
No ja...
I kałacha.
Ja jestem w piździe.
Smoke jakoś, kurwa.
Chyć bombę tak z fiuta.
Dobrze, no, ej.
Defujcie.
Chyć bombę z fiuta.
Ej, ja defuję, ale... No. Nie wiem gdzie. Szyby?
Jeszcze góra. I chuj stoi jak fura, pozdro.
Pod rampą coś. Aha, dał mi przez... Oj, chuj w dupę.
Outside wraca jeden.
Ha. Ja pierdolę.
Obici, obici, obici.
Po dwóch diglach jeden.
Ja pierdolę.
Wow, Magda! Jaki hedzik!
O, stoi.
Grube jointy.
Outside.
Lećmy po dwóch, bo jeż mam to.
Outside za czerwoną.
Leży.
Kwadrat, kwadrat.
Schowaj się.
Chowam, chowam. Brawo. Brawo.
O.
Jeszcze jeden, one more, one more, one more.
Pobity?
Razem, razem, no to i...
Oj, chuj. Jedź tam.
Ale kiera.
Nice, nice, nice.
siedemdziesiąt siedem w siedmiu. Chciałem przeprosić.
Chodzą rampę.
Ty dlaczego?
Ej, rampa coś.
Zabiję jeszcze. Cofam, cofam. Ja nie robię nic.
Dawid, mogę ci fleszę dać, jak chcesz.
Kwadrat.
No dawaj.
Leci do prawej front.
Podchodzi.
Bejtuję coś.
Leży. Ale nie miał flesza. Jeszcze jeden kwadrat.
Ciekawe to było.
Kwadrat idzie, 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 idzie.
Nie mogę.
No już słyszał, że tam przyszedłeś. Outside też może być coś.
Ja mu zajebę i tak.
Góra.
Aha.
Góra.
Trzech wyszli, w trzech kurnik wyszli. Trzech kurnik jeziorek.
Ja patrzę, kurnik.
Za B S-em dwóch.
Ja mam smoka na chyba nie.
Nie piknie. O, piknął.
Jeziorek
Fleszuję.
Jest przed kurnikiem, przed kurnikiem.
leży.
Kurwa, nie wiem, nie, nie trafiłem chyba.
Brawo.
A, wiedziałem.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ja.
Trafiłem, trafiłem.
Kopcił tu, kurwa.
Podchodzę, podchodzisz to?
To we dwóch, we dwóch.
Jest snajper wcelowany, dwóch jest.
Rampa, trzech.
Rampa, rampa, coś.
Patrz, jaka dzika stream snajpująca, ja pierdolę.
Ja pierdolę, trzech jeszcze. Trzech, trzech rampa, trzech rampa.
Jaka obvious szmata to jest, kurwa. Żeby ci, kurwa, stary dobrze żył, nie?
No, kurwa! Pobity jedno.
Jaka dziwka.
Ty kurwa jebana. Chuj ci w pi... Chuj w, chuj w makaron, kurwa.
Ale bym mu napisał.
Przecież ja mu... Nie, ja też mu niego nie wyzywam. Ale kurwa.
Nie, jadę tego.
Pełna pizda, kurwa jebana! Druga, kurwa, dawaj! Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden tam jest. Trzeba oni tak wiedzą, że tu jesteś jeziorek.
Pakę masz, pakę masz.
Bomba to jest.
O kurwa.
O.
Wcelowane jest we mnie. <laughs> Ale dziwki jebane. Nawet po bombę nie szli, tylko kurwa.
Jebane
Ja pierdolę.
kurwa. Jebane kurwy.
Czego ja go z Digla nie skończyłem?